Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, nic nie znaczy nam wojny pożoga. Hej, co chroni nasz krok, nasz sprężysty krok i pogarda dla śmierci i wroga. Gotuj broń, naprzód marsz, ku zwycięstwu, królem broń, orzeł nasz lotny zbił. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, hej, do walki, gdy braknie nam sił.
Serwus.
I co?
Jestem. Dokąd jedziemy?
Proszę, jaki konkretny. Na wycieczkę. Ty patrz na drogę, bo nas zabijesz!
W jednej ławce. To łajza wszystko mi zabierała.
Tak było, pamiętam!
Władek, tutaj skręcam.
Tak się cieszę. Tak się zastanawiałem, co się z tobą dzieje. Yy, mówili, że yy, gdzieś pracujesz, inni, że wyjechałeś. O tu proszę. W konspiracji jest tak wesoło, wesolutko. Najlepsze dziewczyny mamy.
Władek.
No co? <laughs> Najwyżej jaki mam pseudonim? Beksa. Klawy, co?
Głupi jesteś, on nie jest w konspiracji.
Nie jest skądś... Naprawdę nie jesteś w organizacji?
Nie jest.
No to co będziesz robił?
Właśnie.
To zależy.
Od czego?
Jak bardzo chcesz ryzykować, stary.
Nie chcę wcale, chcę nowe dokumenty, pracę i święty spokój.
Chodź, powiem ci co i jak, dobra? Poinstruuj go, co ma robić.
Tak jest. No tak. Mm, więc jakieś wiadro sobie znajdziesz, woda w kranie, o, szczota.
Idziemy, idziemy.
Przysięgam być wierny ojczyźnie mej Rzeczpospolitej Polskiej. Stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć, aż do ofiary życia. Prezydentowi Rzeczpospolitej i rozkazom wodza naczelnego oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy dochowam niezłomnie, cokolwiek by mnie spotkało.
Przyjmuję cię w szeregi Armii Polskiej, walczącej z wrogiem w konspiracji o wyzwolenie ojczyzny. Twoim obowiązkiem będzie walka z bronią. Twoją nagrodą będzie zwycięstwo. A zdrada karana jest śmiercią. Tak nam dopomóż Bóg. Jasne?
Jasne.
Nie jasne, tylko tak jest, panie Plutonowy!
Tak jest, panie Plutonowy.
No. Buty wracają do szafy, to nie cyrk. Gratuluję.
Witamy w drużynie.
Pierwszorzędne.
Stop! Powiedziałem, że dla każdego jest po jednej pestce.
Nic nie mówiłeś.
Co?
Gór... Góral, spokojnie.
Co spokojnie, to jest wojsko, a nie przedszkole. Co wy sobie myślicie? Wszyscy się najpierw słuchają mnie i moich rozkazów, a dopiero później robią.
No ja rozumiem, ale chłopak jest nowy, a zobacz, strzela jak stary.
Co z tego, że dobry jest i że trafił? Od tego może zależeć wasze życie. dwadzieścia minut zaśpią na powstaniu.
Cholera, jak tu pięknie. Serwus, panowie.
Oni nie rozumieją, co to jest rozkaz.
Rogal?
dwadzieścia minut, no szkoda, że nie jutro.
Proszę. Proszę.
A dziękuję. A to na prawą czy na lewą?
Na lewą, na lewą.
Jak tam?
Zapowiada się ciekawy dzień, co?
Kto się boi? Przyznać się.
Ja.
Akurat.
No, a gdzie Aleksander?
Ten gwizd to taka oficerska broń. Pomyślałem, że może panu lepiej będzie służył.
A słusznie. Ilu was jest?
Było ośmioro, ale jeden nie dotarł.
Ilu was jest, a nie ilu było?
Yy, siedmioro.
Masz moją.
Dziękuję. Baczność! Słuchajcie, przyłączamy się do innego oddziału. Poznajcie, to jest Kobra.
Spocznij. Porucznik Kobra. Powitać, powitać. Panowie, widzę chucherka, ale panie za to bardzo ładne. Od teraz będziemy razem jeść, spać. A gdzie reszta?
Nie daliśmy rady zawiadomić.
Świetnie. Od nas też jest połowa.
Damy radę.
Niech się zacznie.
E, chwileczkę, a broń?
Nie macie swojej?
No skąd?
Pająk po granacie dla każdego na dzień dobry.
Zaraz, przepraszam, mamy atakować budynek z dwiema sztukami broni?
Dwa, góra, trzy dni i będzie po wszystkim.
Baczność!
Baczność! Żołnierze Polski Podziemnej! Na przedpolach stolicy stoją już dywizje sowieckie. Liczymy, że Sowieci, wykorzystując nasz zryw, lada dzień wkroczą do miasta. Pamiętajcie, komu składaliście przysięgę. Podlegacie wyłącznie naczelnemu wodzowi i dowództwu Armii Krajowej. Nie może być mowy o brataniu się z bolszewikami. Sowietów należy traktować z rezerwą, jako sojuszników naszych sojuszników.
Rozejść się! Spocznij!
Wszyscy na pozycję.
Doczekaliśmy się.
Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, wtorek, godzina siedemnasta. Zaczynamy. Wir gehen rein. Der Aufstand.
Lekcja granat.
Rzucić? Nie, zjedz go.
Stefan, stój!
Stefan, stój! Stefan, wracaj! Stefan, to rozkaz! Stefan! Stefan, stój!
Halt! Halt! Hände hoch!
Mamy jeńca.
Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się na wsi.